Lorka, lorka, lorka. Wpiszcie mój kodzik widzowie, żeby dostać szczęście dodatkowe. Nie no, żartuję oczywiście. Ale wpiszcie kodzik, bo jak wpiszecie, słuchajcie, mój kod ToMaSs i ty, taki kodzik, słuchajcie, albo wejdziecie w pierwszy link w opisie, to dostajecie taką skrzynkę Milspec za darmo. I ta skrzynia jest dosłownie za darmo, wystarczy wejść, wpisać kod i macie na przykład 60 groszy lub tak jak ja ostatnio wyleciał mi skin za 550 zł. Więc słuchajcie, naprawdę da się. Przegrałem trochę na ostatniej bitewce, bo zrobiłem taką na Luxury Knife i dzisiaj robimy właśnie to samo, słuchajcie, i od razu bez tego walimy sobie na 4 graczy za 16 tysięcy 14 skrzynek Luxury Knife. Zobaczymy, czy uda się wygrać. No, nawet jak to przegramy, zostaje nam 33 tysiące złotych, więc naprawdę dużo kasy. Mówię to, zaczynaliśmy jak mieliśmy tysiaka i naprawdę tak tam się powodzi ostatnio. Takie bitwy wygrywamy grube, że muszę to wygrać, bo tutaj jest do zgarnięcia na 50 tysięcy złotych, jak dobrze nam poleci. No i początek i już tutaj przegrywamy. Początek i już przegrywamy bitewkę. Chociaż teraz troszkę nadrabiamy, troszkę nadrabiamy. Tak czterema stówkami, no nie prowadzimy jeszcze, to jest pewne, no właśnie, i mu wyleciał skin za 3300, no już po. Już po bitwie jest, nie? To już jest po bitwie, no. 3300 zł mu wypadło. Ja pierdzielę. No chyba, że jakiś cud się zdarzy i to wygram. Ale szczerze, no nie wierzę. Nie wierzę, żebym ja to wygrał jakkolwiek. Już tutaj jest wszystko ustawione tym jednym skinem. Już wiadomo, że tego nie wygram. No i jeszcze karambit. Gamma Doppler mu leci. Dla Arnolda za 9000. Już nawet jakby mi dropnął Gamma Doppler, to nie wygram. Dobra, żartowałem. Jeszcze są szanse. Brufik Knife'ik za 7000 mi wypadł. Za 7000 mu wypadł. Gościowi leci i ja, to co tu lecę do skina, nie? Kurde, no mam takiego skina za 7000, ale tak czy siak ten Arnold ma lepszego, no nie. No widzowie, to jest tyle kasy do wygrania. Proszę, daj coś dobrego, proszę. Ja nie wygram z Arnoldem, no ile, patrz. On 9000, ja dropłem 7. Nie. Kurde, no. No nie, no to jest dobre 50 tysięcy. No jeszcze mu leci nóż za 1000. Nie, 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 załamka. Widzowie, załamka totalnie, nie? Załamka i ja pierdzielę, jeszcze flip knife'ik mu wyleciał. Nie, nie wierzę, no. Patrzcie, ile tu jest kasy, nie? 60 tysięcy złotych. Dobra, walimy drugą taką bitwę, widzowie. Walimy drugą. No, jak się bawi, to się bawi. W końcu muszę wygrać. Do 3 razy sztuka, jak to mówią. Do 3 razy sztuka, bo to jest trzecia taka sama bitwa pod rząd, więc może tym razem się uda. Było blisko, naprawdę. Jakby mi ten Gamma Doppler wyleciał, to ja bym był, słuchajcie, w siódmym niebie, nie?
Ja bym był w siódmym niebie, no. Zostanie nam 18,5 tysiąca, to jest dużo, jeszcze się uda na nieraz odrobić, ale ja liczę, że to wygram. Ja wiem, ja to liczę, że tą bitwę na pewno muszę wygrać i na pewno, słuchajcie, uda się mi ją wygrać, bo nierealne jest, żebym przegrał 3 takie bitwy pod rząd. Więc musi się udać, słuchajcie. Musi się udać to wygrać, bo jak nie, to będzie naprawdę lipa totalna. Kurde, fire. No, wygraj, wygraj, weź coś, kurde, lorka mu leci flip knife. No i fajne lecą, mi na razie jakieś gówno same. Jak Czadowi leci fajnie, no. No nie ma szans, no. Nie jakiś gamma dopplerek, no przytuliłbym. Gamma dopplerka bym przytulił, ale są totalnie niskie szanse na niego. Totalnie niskie szanse. Ja już tego nie wygram, no już to przegrałem przecież. Najgorszy drop mam. Najgorszy drop mam, jaki da się mieć. Żadnej skrzynki nie wygrałem, nie? Żadnej skrzynki nie wygrałem, widzowie, to jest chore. Nie no, pech do mnie powrócił, pech do mnie powrócił, widzowie. No i pan, dwie lorki flip knife im lecą, a dla mnie to? Dla mnie gówno, no. Kop, kop, kop w ryj, nie? Kop w ryj, że tak powiem. No i pan, kolejne lorki. Good knife tym razem. Może jakiś kurde gamma dopplerek, może coś. Znaczy gamma dopplerek, no tak, karambit, gamma doppler. Proszę, no. Ostatnia skrzynia, daj karambita. Proszę. Przegrałem. Przegrałem, widzowie. Najgorszy drop. Ale to jest nie koniec. Ja się tak nie poddam, widzowie. Pyk. 6 skrzynek, 6 skrzynek, dawaj to. Ostatnie skrzynki, widzowie, i ja nie wiem, nie. I już nie się nie bawimy, już się nie bawimy. Zostaje nam 12 tysięcy, trzeba już z głową grać. Pod ryzyko lecę, no trzeci raz na live, znaczy na odcinku, teraz trzecie live, kurde, trzecia bitwa na odcinku na Luxury Knife. Dajcie łapkę za to, bo to jest naprawdę grubo. No i już od razu mu leci te 7,5, ja pierdzielę, nie. Gamma Doppler Bayonet. Jak zwykle im leci dla mnie, oczywiście kop w mordę, nie? No tak to jest na takich stronach, nie zawsze się wygrywa. Wow, 3000 mi leci, naprawdę wygram. Z Gamma Dopplerem, nie? Naprawdę, no, naprawdę, nie ma szans, widzowie, z czego wygrać, no nie ma szans. Bóg losu, słuchajcie, mnie nie lubi. Bóg losu mnie nie lubi, słuchajcie. No chyba, że w ostatniej skrzyni coś sypnie, ale wątpię. Wątpię, żeby tak się stało.
No może, no jednak nie. No przegrałem to, przegrałem wszystko. Ja pierdzielę, no nie wiem, no. To już było grubo. 28 tysięcy.